Hej wszystkim, tu Pyra w Korei. Dziś kolejny poważny temat serii Co słychać w Korei, ponieważ ostatnio działy się właśnie takie rzeczy, które docierały też do Europy. W sensie dostawałam dużo pytań, co tam się w tej Korei dzieje. Jak są takie wydarzenia właśnie omawiane nie tylko w Korei, ale też za granicą, to staram się je Wam przybliżać. Troszeczkę jak w serii, która kiedyś była na tym kanale Co słychać w Korei. I mamy temat porwań Koreańczyków w Kambodży. No, nie powiem, wybuchła pewnego rodzaju panika na temat właśnie porwań w Kambodży. Nie powiedziałabym, że targetowani są tylko Koreańczycy, ale też inne narodowości i postaram się Wam wyjaśnić, o co w ogóle chodzi z tymi porwaniami, kogo porywali i co tutaj w ogóle się działo w Korei, w Kambodży. Czemu ja w ogóle poruszam ten temat Kambodży? No dlatego, że dotyczy Koreańczyków tutaj w tym przypadku. Doszło nawet do tego, że koreański rząd wydał ostrzeżenie, żeby, czy zakazał nawet latania do pewnych rejonów Kambodży, więc no było ostro. O co chodzi? Otóż to się zaczęło już dawno temu, bo to jakby się rozwijało przez COVID, ale o tym za chwilę opowiem. Ale takim punktem zapalnym, kiedy zaczęto o tym głośno mówić w Korei, była śmierć studenta, 22-letniego studenta w bodajże sierpniu tego roku. To sprawiło, że właśnie ten temat stał się teraz takim głośnym tematem i jakby sprawy ruszyły też ze strony obu rządów, nawet kambodżańskiego i koreańskiego rządu. Ale od początku, kogo tam porywają w ogóle i jak to wygląda? Mniej więcej proces jest taki, że do Kambodży zwabiani są młodzi, no nie tylko młodzi, ale po prostu ludzie, którzy chcą zarobić. I oni są jakby zwabiani ofertami szybkiego, dobrego zarobku. I gdzie oni zostają jakby przydzieleni do tego zarobku? Tak zwanych scam centers w Kambodży i w innych krajach Azji Południowo-Wschodniej są tak zwane scam centers, czyli to są centra, gdzie dziesiątki, jeżeli nie setki ludzi siedzi przy komputerach i oni są jakby tymi osobami, które zajmują się oszustwami internetowymi, ale nie tylko. Są to też tak zwane romance scams, jakieś phishingi, nie phishingi, po prostu każdy rodzaj scamu, czyli oszustwa w internecie, jaki sobie możecie wymyślić, no to oni jakby są, oni się tym zajmują. I oczywiście celem jest wyłudzenie pieniędzy od ofiar. No to są te wszystkie maile scamowe, które wy widzicie, albo też telefony różne typu metoda na wnuczka. Tutaj w Azji popularne jakieś właśnie, że policja dzwoni i że trzeba na komisariat coś tam wysłać jakąś kasę. No, pełno jest tych oszustw różnych Te romance scamy to są właśnie jakieś tam właśnie, że oni przez dłuższy czas próbują oszukać osobę, że są w niej zakochani i później wyłudzają pieniądze. No i w momencie, kiedy wyłudzone są pieniądze, to znikają. Tam jeszcze było na przykład jakieś oszustwo, które się nazywa pig butchering chyba, i to chodziło o jakieś inwestycje, że to się robiło jakieś inwestycje, inwestycje, namawiało się ofiarę na inwestycje. No i jak ofiara inwestowała pieniądze, no to oszust znikał. Tak jak mówiłam, te scam centers są właśnie w Azji Południowo-Wschodniej i te centra się rozwinęły w szczególności podczas i po pandemii. Dlaczego? Dlatego, że wtedy turystyka umarła, a te miejsca w większości utrzymywały się z turystyki, z kasyn i tak dalej. I kiedy to źródło dochodów jakby wyschło, no to trzeba było sobie radzić inaczej i w ten sposób powstały takie scam centers. I teraz tak, niektórzy do tych scam centers są zatrudniani dobrowolnie. I tak czytałam jeden artykuł, gdzie wypowiadał się misjonarz stacjonujący jakby, mówi się stacjonujący w każdym razie, no, który przebywa w Kambodży, to jest koreański misjonarz, i on się wypowiadał, że nie wszyscy, którzy jadą tam pracować, są przymuszani do tego, no bo jakby narracja była taka, że biedni Koreańczycy jadą tam za pracą do tej Kambodży i zostają jakby przymuszeni, porwani i przymuszeni do pracy w takich scam centers. I faktycznie tak jest, że niektórzy są przymuszani, że są zabierane im paszporty, są stosowane wobec nich groźby, oni są w takich zamkniętych jakby przestrzeniach, takich, gdzie nie ma dostępu do świata zewnętrznego, to są całe takie kompleksy. Pokazywane były jakieś reportaże robione przez dziennikarzy, to naprawdę wyglądało trochę jak więzienie. Było strzeżone, nie można tam było dojść. Jak się próbowało zejść z kamerą, to od razu przychodzili strażnicy i grozili.
곳.
창문 내려봐도 돼요?
요즘 아니에요. 하지 마요.
경비가 삼엄한 상황이어서 취재진이 내릴 수는 없습니다. 창밖을 보시면 사람 키 2배 높이의 담벼락이 주변을 둘렀고 그 위에는 철조망까지 쳐져 있습니다.
총을 찬 경비원들이 순찰하는 모습도 보입니다.
경비 자체가 수갑이랑 삼단봉 그리고 이제 걔네들만의 그 경비복이 따로 있어요.
No także to tam wygląda bardzo poważnie, ale tak jak wspominał ten misjonarz i tak jak też w dochodzeniu śledczym jakby dziennikarze do tego doszli, bardzo wiele osób pracowało tam po prostu dobrowolnie. W takim sensie, że nie zależało im na tym, wiedzieli, co robią i co z tego, jak kogoś innego oszukam. Mi na tym w ogóle nie zależy, w sensie mnie to nie obchodzi i mi jest obojętnie, że ktoś straci kasę, ważne jest, że ja zarobię. Więc nie możemy mówić, że wszyscy tam byli, wiecie, aniołkami. Jeżeli chodzi o taką przymusową pracę, w sensie, że no, Koreańczycy nie wiedzą, nie mieli świadomości, że będzie to taka praca. Wielu młodych Koreańczyków szuka pracy, jest jednak bezrobocie w Korei dla młodych osób dosyć wysokie. Czym to jest spowodowane, to zaraz powiem. Te osoby szukają też zarobku, możliwe też za granicą, no i znajdują oferty jakieś tam marketingu, e-commerce, tak to jest przedstawiane w Kambodży.
I jak dolatują na miejsce, to się okazuje, rzeczywistość jest zgoła inna. Mówię, konfiskowane są im często dokumenty, zostają zamknięci i muszą pracować. Czasami też im jest grożono właśnie, czy to ich bezpieczeństwo, czy to bezpieczeństwo ich rodzin, że po prostu są zmuszeni i muszą tam pracować. A dlaczego sytuacja tak wygląda w Korei? No ponieważ w Korei jest jakby presja na posiadanie, na zdobycie pracy i dobre zarobki. W Korei mamy ten cały pęd edukacji. Dlaczego go mamy? Dlatego, że każdy potem chce mieć określoną dobrą pracę. I jeżeli za ten swój trud włożony w edukację później nie dostanie się tej pracy wymarzonej, no to to jest się po prostu przegrywem w życiu, tak? Jesteśmy totalnym failem i nie udało nam się w życiu, dlatego zależy Koreańczykom, żeby dostali tę robotę. A jak nie dostaną, no to wtedy jest frustracja i szukanie innej pracy, no i w ten sposób jakby natrafiają na takie ogłoszenia i tak to wygląda właśnie jakby z powodu całej tej nagonki edukacyjnej i nagonki na dobrą pracę w dobrej, renomowanej, dobrze płatnej, najlepiej korporacji. No a jak nie wychodzi, no to potem wychodzą takie rzeczy. To wszystko jakby napędza też frustrację, która może sprawiać, że zostają popchnięci jakby do podjęcia takich kroków. Mamy też ten moment, kiedy jakby oko opinii publicznej w ogóle ogólnie jakby stało się to mainstreamem, w sensie zwrócono uwagę mainstreamu. Było to wydarzenie śmierci tego studenta, o której wspominałam na początku. W sierpniu 2025 roku 22-letni student, w zagranicznych materiałach podawano nawet jego chyba imię, Pak Mino się nazywał. On został znaleziony martwy w ciężarówce typu pick-up w prowincji Kampot w Kambodży. Śledztwo wskazało, że on był bity, torturowany, wcześniej uprowadzony i że w pewnym momencie domagano się okupu za jego wolność. I ta sprawa wypłynęła właśnie w Korei i była bardzo głośno omawiana i zaczęto jakby interesować się sprawą tych scam centers w Korei, bo właśnie w jednym z takich scam centers, czyli takich centrów oszustw, pracował ten student, który powiedział swojej rodzinie w lipcu, że wylatuje do Kambodży na targi. Powiedział, że leci na targi, a okazało się na miejscu, że zostaje zatrudniony jako pracownik właśnie takiego centrum oszustw. Szacuje się, że w Kambodży pracuje właśnie jako tacy oszuści aż 200 tysięcy osób różnych narodowości, w tym może być aż 1000 Koreańczyków. Ostatnio do Korei powrócili przymusowo, bo też byli aresztowani oczywiście, przymusowo wróciło aż 80, ponad 80 osób, które pracowało właśnie w takich scam centers. I tutaj mamy oczywiście współpracę władz koreańskich i kambodżańskich, żeby pozbyć się tego problemu, ale prawda jest taka, że no przecież te scam centers to działają od lat i dopóki się jakby koreańskie władze tutaj nie zaczęły interesować, no to ten cały proceder jakby tam działał. Tak jak mówiłam, koreańskie władze przeprowadzają takie akcje repatriacyjne. 18 października była taka jedna. Wielu z tych Koreańczyków, którzy wrócili do kraju, wróciło w kajdankach, bo jednak byli podejrzewani o pracę w takich centrach i no oczywiście to jest nielegalne. I w ogóle przeczytałam właśnie, że w Korei jakby jeżeli lot jest koreańskich linii, leci się do Korei, to to jest już uznawane jako koreańska ziemia, dlatego koreańscy funkcjonariusze mogli na pokładzie samolotu aresztować już te osoby. Dlatego one jak już wychodziły z samolotu, to już w kajdankach. Taka ciekawostka. Co się dzieje teraz? No tak jak wspominałam, są te akcje repatriacyjne i mamy Code Black, gdzie on był ustanowiony właśnie w połowie października, że jest to najwyższy poziom ostrzeżenia podróży do pewnych regionów Kambodży, między innymi Bokor Mountain, Poipet i Bavet. I właśnie z powodu jest to wzrostu porwań i tej przymusowej pracy, tych tortur i tak dalej. Tak jak mówiłam, to ci Koreańczycy, niektórzy są tam dobrowolnie, niektórzy niestety są uprowadzani. Oni są jakby pod fałszywym pretekstem sprowadzani do tej Kambodży, tak? Na przykład są pełni nadziei, że jednak jadą do dobrej pracy. Prawdopodobnie skuszeni czymś, co jest zbyt dobre, żeby było prawdziwe, bo taka jest prawda niestety, że osoby, które są sfrustrowane, które są zdesperowane, bardzo łatwo mogą się nabrać na takie rzeczy, zwłaszcza przy tej ogromnej presji, o której wspominałam w Korei, która jest jakby presją na dobre zarobki, na dobrą pracę. No i właśnie niektórym Koreańczykom zależy właśnie, żeby zdobyć taką dobrą pracę. Tu było takie ogłoszenie, że mogą zarobić dużo w stosunkowo krótkim czasie, w stosunkowo łatwy sposób, co jak wiemy, no zawsze powinna nam się ta czerwona lampka zapalić, no ale mówię, tutaj mamy jakby dodatkowe czynniki, które ku temu skłoniły tych Koreańczyków, a tak jak wspominałam też, no nie każdy tam był ofiarą. Były to osoby, które w pełni świadomie podejmowały się tej pracy w tych centrach skamerskich. Ten cały proceder jeszcze jakby trwa, tutaj jeszcze nie rozbrojono, że tak powiem, tych centrów. I ja podejrzewam, że tak jak długo jak mamy internet, to raczej te centra będą działały, więc jak dostaniecie jakiegoś maila od księcia, to wiedzcie, że to raczej nie jest e-mail od księcia, tylko od takiego albo uprowadzonego, albo jakiegoś po prostu biednego studenta, który chce sobie zarobić w ten sposób, pracując dla... Często to są gangi w ogóle, tak. W tej Kambodży to były gangi w ogóle Zorganizowane, to była przestępczość zorganizowana, tak, w gangi i to oni prowadzili te centra. Także no, to jest cała, cała siatka kryminalna w tej Kambodży. I nie tylko w Kambodży, bo tutaj nie mówimy tylko o Kambodży i też nie tylko Koreańczycy, mówię, też byli Chińczycy uprowadzani i inne narodowości jak najbardziej. O to chodziło w tej sprawie z Koreańczykami uprowadzonymi w Kambodży i dlaczego Koreańczycy teraz tak bardzo niechętnie chcą latać do Kambodży. W ogóle widziałam właśnie opinie na forach, bo to było oczywiście dyskutowane na forach i no były komentarze, że strach się bać, że teraz do Kambodży się nie lata i nawet nieważne, że to nie były te rejony Kambodży. I po prostu jak ktoś tam coś wspominał, to zawsze ja mówię, no gdzie ty chcesz teraz się pchać do tej Kambodży? Podejrzewam, że też turystycznie troszeczkę to na pewno wpłynęło na relacje Korea-Kambodża, bo to była bardzo popularna destynacja, jeżeli chodzi o zagranicę, o latanie do cieplejszych krajów, tak? Bo to nie jest jakoś super daleko, a jest to też kraj tańszy na pewno niż na przykład popularna chociażby Tajlandia. Wielu Koreańczyków do Kambodży się wybierało. No a teraz mamy taką sytuację, że no mamy ten czarny kod. Sytuacja wygląda w ten sposób. Jeżeli słyszeliście o tym, to dajcie znać. Ja sobie obserwuję sytuację tutaj, czytam sobie newsy, jak się to rozwija. No na razie wygląda w ten sposób. Na początku to był szok, w ogóle jakie porwania, jaka Kambodża, a to się wszędzie pojawiało, wszędzie się pojawiało, zaczęto właśnie o tym mówić. Mam nadzieję, że dobrze Wam wszystko wyjaśniłam, jeżeli chodzi o tę sprawę. Nie robiłam tego jakoś super szczegółowo dzisiaj, chciałam tylko wyjaśnić ogół, o co w ogóle chodziło. Dlaczego tutaj troszeczkę wybuchła panika w Korei, jeżeli chodzi o tę sytuację. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o ten temat, o dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że dużo z tego wynieśliście. Dajcie znać w komentarzach, co Wy myślicie o tej sytuacji, czy kiedykolwiek sami, czy to padliście ofiarą oszustwa, czy to mieliście okazję w ogóle widzieć, jak to działa. Szczerze mówiąc, nie znam nikogo, kto by widział to od środka, więc jeżeli macie taki intel, że tak powiem, no to dajcie znać w komentarzach, bo jestem bardzo ciekawa. No ale jeżeli na przykład sami spotkaliście się z jakimiś próbami oszustwa, to też dajcie znać, żeby ostrzec po prostu ludzi w komentarzach, innych widzów. Ja sama robiłam kiedyś filmik, do którego bardzo Was zachęcam, żebyście obejrzeli ten filmik o oszustwach na celebrytę. To jest moim zdaniem bardzo ważny filmik, ponieważ mimo tego, że ja go zrobiłam kilka lat temu, do teraz dostaję od Was wiadomości, że napisał do Was jakiś idol, nie wiem, członek BTS i że on Was kocha i że to jest na pewno on. Ja milion razy powtarzam, że to na pewno nie jest V, czy Suga, czy Jimin z BTS i dopiero za którymś razem dochodzi na przykład do niektórych z Was. Jeżeli macie kogoś znajomych, kto twierdzi, że właśnie pisze z celebrytą, wyślijcie mu ten filmik. Tu będziecie mieć linka teraz na ekranie, więc zapraszam Was do tego filmiku. To tak przy okazji po prostu chcę go trochę zareklamować, bo uważam, że to jest ważny filmik i wciąż aktualny. To chyba tyle. Tyle, co chciałam Wam przekazać. Do zobaczenia, do następnego razu. Pa, pa.